Siemanko widzowie, witam was y, jak zwykle w kolejnym odcinku z naszej serii. I przechodzimy... A, ostatnim nabytkiem mm, naszym był ten oto specyficzny samochód. Y, on nie był kupiony z Legendary Motor Sport, lecz od Salomona, no chyba tak, Salomona. Tam z jego salonu. A my y, już, żeby nie zwlekać, przechodzimy do zakupu kolejnego auta do naszej kolekcji. Nie wiem, które to już będzie. trzydzieste może? E, małymi kroczkami wykupimy wszystkie auta, które są w G T A Online. A, i chciałbym tutaj od razu na wstępie e, widzowie wam zaznaczyć, że no, kolejnym samochodem, który powinienem kupić, to jest Bravado Banshee G T S. Ale planuję do niego jakiś taki inny odcinek. Jeszcze w zasadzie nie wiem, to dopiero tak postanowiłem przed, przed tym nagrywaniem tego odcinka, więc jeszcze takich dużych planów na niego nie mam. W każdym bądź razie coś tam planuję i to będzie, pojawi się na, jeszcze <laughs> nawet nie wiem kiedy, ale w zupełnie trochę innym odcinku niż dotychczas. Także przechodzimy do kolejnego samochodu. Będzie nim Cheval Taipan za milion dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy. Zrobimy dobrze, kupimy sobie czarny i no te statystyki niby są dobre, ale to my się przekonamy oczywiście. Zakupiony samochód i my widzimy się na jego tuningu w warsztacie. Jakim warsztacie? W klubie samochodowym. No już jesteśmy na stanowisku. Montujemy sobie pancerz sto procent, hamulce rajdowe, zderzaki, przednie zderzaki. A zaraz moment, dobra. Rajdowy dyfuzor. Yy, tylnie zderzaki. Podświetlenie? Jakie podświetlenie? A, to chyba, że taka nazwa po prostu. Tak mi się wydaje, bo tutaj żadnego podświetlenia nie widzę, ale okej, dobra, zamontujemy.
E, rama. Aha. No dobra, niech będą karbonowe w takim razie. Ulepszenie silnika na czwarty poziom. Wydech podwójny, duży, dyskretny. E, jakiś taki poczwórny wydech G T. Aha, i tutaj na górze. Nie, to ja wolę na dole. Bo te na górze to jakieś... Dziwnie to wygląda. Nie, wolę na dole. Okej. Maska. Mm, też y, dużego wyboru nie ma, ale wyczynowa kratowana maska zostanie zamontowana w tym samochodzie. <laughs> E, białe światło standardowo, zestawy neonowe przód, tył i boki, kolor neonowy. E, kolor no... O kurde. Ej. O kurczę, nie ma ten, nie ma oznaczenia do tego samochodu. Dobra, no to, to zostaje w takim razie kolor czarny, tak więc czarne światło zamontuję za dziesięć tysięcy. Aha, lusterka. Jak nie ma oznaczenia, to może być karbonowa tablica. Dobra, na razie zostawiam w takim razie. Yy, Lakierowanie również zostawiam. Yy, Przechodzimy sobie do dachu. Taki ładny, ładny, karbonowy. Wezmę karbonowy, no. Już trudno. Progi. Kolejne jakieś podświetlenie. Chociaż tutaj żadnego podświetlenia nie widać. Eee, spoiler. Matka, jakie dziwne spoilery. Mm, już nie będę kombinował. G T. Zawieszenie sportowe. Eee, skrzynia biegów rajdowa. Turbo oczywiście, e, tak jak jest możliwość, to w każdym. E, aha, o matko, tutaj jeszcze kulo, kuloodporne. Muszę zamontować te, bo jeżeli chodzi o koła, to ja po prostu tylko i wyłącznie kuloodporne montuję. Bo nie chce mi się zmieniać. Te, sam, te samochody mają oryginalne takie właśnie te felgi. Tak, ja takie odnoszę wrażenie, że lepiej sobie zostawić niektóre oryginalne, fabryczne, bo takich na przykład no nie mamy możliwości zakupienia. Oj, sorry. Dlatego wolę sobie zostawić. Dobra, i to byłoby na tyle. Wyjeżdżamy sobie z klubu samochodowego i yy, przechodzimy do tuningu. Samochód po wyjechaniu yy, z warsztatu prezentuje się w ten oto sposób.
Jeżeli chodzi o sam tuning, trochę, e, trochę małe zaskoczenie e, miałem pod względem tego, że nie było oznaczenia do tego samochodu, no ale trudno. Tuning i tak czy siak mogę ocenić na taki słaby plusik, ale plusik. A wizualizację tego samochodu, wizualizacja mi się podoba, jedynie trochę ten tył mi się nie podoba. Wizualizację również na plus e, zaznaczam, chociaż tutaj mogłoby być trochę więcej jakichś takich dodatkowych detali, ale to nic. Przechodzimy więc zatem do e, testowania. E, na początek sobie zadriftujemy, czy można nim. Można nim podriftować. Drift jest na plus. Przyczepność. Sam nie wiem, wiecie co, widzowie, ten samochód podczas jazdy wydaje się tak ociężały. No nie, no to ta przyczep, przyczepność jest dobra, ale no ona jest dobra tylko i wyłącznie ze względu na pewne inne współczynniki będące w tym samochodzie. Także tą przyczep... O kurczę, zagapiłem się zupełnie w inną stronę, patrzyłem jakoś, nie wiem czemu. E, przyczepność zaznaczę na taki ledwo plus, chociaż e, ten samochód no już czuć, że nie, on mi po prostu nie odpowiada. Dobra, zatem jak już jesteśmy przy skokach, to sobie zobaczmy. Kurczę, nie trafię. Nie mo, nie mo, a nie, trafiłem, dobra, zobaczmy, czy się da nim... Da się nim sterować. Można, można nim poskakać, skoki na, na plus. Yy, skoczymy sobie tylko jeszcze w tym naszym drugim miejscu. O kurczę, znowu nie trafiłem. No, ale to było w miarę blisko. I po dwóch skokach, tylko zamknę drzwi, po dwóch skokach e, myślałem, że się już nie zamknął. Wytrzymałość tego samochodu e, prezentuje się następująco. Także wytrzymałość tego samochodu o dziwo na, też na plus. Same na razie e, samochód ma plusy, ale no jakoś nie jestem do niego zbytnio przekonany. Każdy ma inny gust, no. E, dobrze, a my zatem kierujemy się na lotnisko w celu e, przetestowania przyspieszenia prędkości oraz hamowania. Jesteśmy już na pasie Startowym, tylko się ustawię, może tak być i przechodzimy do testu prędkości oraz e, przyspieszenia, ale no sami zobaczcie, kurde, jak na złość oczywiście zaczął padać deszcz, ale to nic, e, w każdym bądź razie ja już e, wiem, jak ja to ocenię, e, te przyspieszenia oraz prędkość tego samochodu. E, przyspieszenie ma bardzo słabe i oceniam je na minus, a co do prędkości, ten samochód również nie jest e, demonem prędkości. E, chciałem wam tylko pokazać, e, ile tutaj, ile, jaki wynik on osiągnie w ten sposób. No i, e, no i powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że to będzie taki wynik, bo bo po prostu miałem wrażenie, że on jest, o kurczę, on jest zdecydowanie wolniejszy. W każdym bądź razie to nie jest satysfakcjonujący wynik osiemnaście pięćdziesiąt cztery, więc prędkość również zaznaczam na minus, odhaczam na minus. A my przejdźmy do testu hamowania. No niestety jest taka pogoda, jaka jest i to będzie niestety wpływało na wynik e, hamowania. No, no właśnie, on będzie się ślizgał i dłużej hamował. Ja natoma, natomiast wiem, jak jechałem na lotnisko tym samochodem, to to hamowanie było na plus. Także no, to byłoby w zasadzie na tyle. Przejdźmy. No kurczę, przestało w tym momencie padać, słuchajcie. To to trzeba mieć kurde pecha, ale i tak ta nawierzchnia jest w dalszym ciągu mokra. E, także to nic nie zmienia. E, przejdźmy zatem do szybkiego podsumowania tego samochodu. Jeszcze nie wiem, jaką mu ocenę dać. E, mogę zaznaczyć, i to warto zaznaczyć, że ten samochód podczas jazdy e, wydaje się taki ociężały, taki masywny, duży, dosyć taki ciężki, spory. Nie wiem, dlaczego takie odnoszę wrażenie, bo ten samochód to dziwo, kurczę, ma więcej plusów niż minusów. Cena. Cheval Taipan kosztował nas milion dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy. Wizualizacja tego samochodu jest w miarę ok. Mi się akurat podoba. To jest akurat Kwestia gustu. E, możliwość tuningowania tego samochodu nie jest ani na minus, bardziej na plus. E, były taka standardowa po prostu ta modyfikacja. Większość samochodów G T A Online e, ma tyle pozycji e, do tuningowania co ten samochód, czyli tuning został zaznaczony na plus. E, podriftować tym samochodem się da. Przyczepność tego samochodu jest dobra, ale biorę to pod uwagę, że on jest, znaczy chodzi mi o to, że samochód jest podczas jazdy taki ociężały i te właśnie czy, czynniki wpływają na to, że ta przyczepność jest dosyć dobra, bo te, a to zaraz przejdziemy, bo już trochę do przodu wyleciałem zbyt. Poskakać się nim da, wytrzymałość tego samochodu no jest dobra. Wytrzymałość tego samochodu jest dobra, bo przed momentem właśnie walnęliśmy nawet w słup i nic nie odpadło. Przyspieszenie, no właśnie, chodziło mi o przyspieszenie. Jak mówiłem o tej e, przyczepności, przyspieszenie tego samochodu, mam takie odczucie, że jest po prostu beznadziejne. E, prędkość, mm, spodziewałem się gorszego wyniku i tak nie jest on zadowalający, osiemnaście pięćdziesiąt cztery, jednakże no, e, prędkość e, jest na minus. E, hamowanie, o właśnie, hamowanie, patrzcie. Hamowanie ma ok, no. Mm, mogłoby być e, gorsze. To. Mm, a, no i to byłoby na tyle. Aha, ocena końcowa, matko. Już zapomniałem. No ja dam temu samochodowi takie e, mocne pięć na dziesięć. E, on za dużego wrażenia na mnie nie zrobił. Jeździłem naprawdę e, lepszymi samochodami w podobnej cenie. I szczerze mówiąc, jak ja bym go miał kupić i nim jeździć, to bym go chyba prędzej sprzedał. Nie kupiłbym. Nie, jakbym wiedział, jak on jeździ, to bym nie kupił. Pomimo tego, że ten samochód ma więcej plusów niż minusów. To jest zaskakujące w tym samochodzie. No, drodzy widzowie, jeżeli wam się podobał filmik, zostawcie lajka w górę, kliknijcie w subika, kliknijcie w dzwoneczek. A my widzimy się już w kolejnym odcinku z serii KUPUJĘ WSZYSTKIE AUTA W G T A Online. Na razie, trzymajcie się, cześć!